Hej, witamy w dzisiejszym już drugim odcinku z recenzji Stikeez. I w tym odcinku dojdzie taki mały bonus, gdzie pokażemy takie rzeczy na te całe Stikeezy i tak dalej.
Tak, to może zaczniemy od bonusu.
Okej, pierwszą rzeczą jest takie pudełeczko na Stikeezy. Tu przykleiłyśmy naklejkę z tych naklejek, pokleiłyśmy go tutaj naklejkami.
Tak. No, tak.
Nie wiem, czy widać.
Widać, widać. No, tutaj ozdobiły się takimi cukierkami, <laughs> falami.
Potem tutaj tak przyozdobiłyśmy. No i w środku tak
W środku są nasze stickersy.
Stikeezy, tylko tutaj jeszcze włożyłam tą kartkę i to.
No, nasze trzy stickersy. Ale już dzisiaj będzie więcej.
Tak. No i drugą rzeczą, no to... Yy,
Jest, może to się całe nie zmieści w kadrze, ale
ale na razie to jest tylko tyle. Yy, zrobiłyśmy taką kartę, gdzie będziemy przyklejały yy, stickersy, które już mamy.
yy, tak. Tak.
A mamy Pufiego, Delphi i Faray.
Myślę, że to dobry pomysł, bo takie zaznaczanie to, to, no to tak za bardzo tego nie było widać. A to nawet wygląda lepiej. <laughs> No i jeszcze co my zrobiłyśmy?
Yy, zrobiłyśmy taką kopertę yy, dla karty.
Jeszcze my... <laughs> Jak tu piszę na karty, tutaj nawet piszę, mamy, tak, nasze trzy karty mamy,
I to są y, karty, jakie mamy. No, jak na razie mamy tylko trzy.
tak,
No niestety tylko trzy na razie.
no,
I to będziemy chowały tutaj. I jeszcze, ponieważ y, pod koniec naszych odcinków, a będzie ich pewnie niedużo, y, właśnie pokażemy wszystkie saszetki.
no, pewnie czternaście, no,
Saszetki trzymamy w tej kopercie, ale jak na razie jest to tylko jedna saszetka, ponieważ będziemy chciały pokazać, ile saszetek było, ile no, my kupiłyśmy.
no, pewnie będzie czternaście odcinków jeszcze, chociaż nie wiem,
Yy, znaczy się to chyba trochę za dużo, pewnie tyle nie zrobimy aż. No, no to, to w bonusie chyba tylko tyle.
nie wiem, tak,
Jeszcze pokażę wszystko tutaj.
tak, pokażemy
Koperty, to
i pudełeczko.
i pudełeczko.
Tak, no to dobra, no to co, y, zaraz się widzimy już na innym tle i będziemy otwierać Stikeez.
Okej, już jesteśmy i teraz będziemy przechodziły do otwierania naszej saszetki.
Y, tak, i w ostatnim odcinku zapomniałyśmy powiedzieć, ile to mniej więcej kosztuje. Na przykład u nas to kosztuje około pięć złotych, cztery złote, jakieś czterdzieści ileś tam groszy.
Okej, saszetka już jest pusta.
Ojej, co tam mamy?
No, o, naklejki. O, nowe naklejki.
Inne trochę.
Tak, inne.
To dowód, że nie mamy tych samych stworków.
No, dobra, no to o, no to...
Przepraszamy jeszcze, że tak długo czekaliście, bo zobaczyliśmy nawet, że dużo mamy tych odsłon, ale yy, próbowałyśmy nagrać, ale miałyśmy to samo.
<laughs> Nie mogę tego otworzyć.
Więc... Czekaj, bliżej.
Okej, otworzyłam. <gasps> Patrz! Czy ty to widzisz?
<laughs> Co to jest?
Yy, to jest, on jest nawet tutaj na naklejkach.
Mogę powiedzieć, co to jest? Ale co to jest?
Nie mam pojęcia.
Ale słodki, ładny.
Ale taki śliski, dotknij se go.
Czekaj, nie wiem, czy uczyłam kamerę. Ej, no, taki inny trochę. Ale ma takie słodkie oczka.
Zobaczę, jak się nazywa. Yy, ale...
Ma takie słodkie oczka.
A to jest, a nie, tutaj.
No nie, mi się strasznie podoba jego, no, oczka.
Okej, nazywa się Snaki.
Mm, są takie, są takie chipsy.
Taka, tak wygląda jego, no, <laughs> tak wygląda jego, oj, nie mogę trafić. Ola, weź. Tak wygląda jego karta. I no z tyłu jak zawsze. Okej, no to teraz może to.
Dobra, kolejna. Tak do kamery może.
Nie widzę.
Okej.
Konik!
Konicek.
Tak szczerze, dziwny.
No, bardziej mi się podobał ten stworek, prawdę mówiąc.
Mhm. Trochę dziwny.
Mm-hmm.
No, wygląda on tak.
Tak trochę jak taka, no, taka kiepska, że tak powiem, zabawka, bo to akurat mi się za bardzo nie podoba, ten konik.
Ten ogon jest bardzo brzydki.
Mm, no ta zabawka po prostu mi się za, znaczy nie podoba, ta figurka akurat.
No, dziwna.
Jest taka średnia.
Okej, i teraz następne. Już widzę, to jest coś fajnego.
Mm.
Ojej. Oj, czekajcie.
A ja tam nie widzę, co tam jest. O, coś białego widzę.
Zanim ja to otworzę.
Widzicie, coś białego tam jest. Nie da się już bardziej przybliżyć.
Okej. Przybliżaj, bo potem jest zła jakość.
No wiem.
Oddal.
Ale wtedy źle widać.
Okej.
Ups.
Wygląda tak. To jest taki lw.
Lwo.
Lew?
Nie, to nie jest lew, to by jest ten.
Czekaj.
Pantera? Nie.
To nie jest pantera. To jest lew.
Nie, to drugi.
Lew ten śnieżny, czy jakiś tam.
Mm.
Nazywa się Gary.
No, całkiem <laughs> inaczej trochę wygląda niż na rysunku, a tam, no ale też jest całkiem fajny.
Dobra.
Oczywiście wszystkie karty są takie same z tyłu.
Wygląda tak.
No.
Na rysunku wygląda ładniej.
Warto? Tak, no, no ale może być taki.
Z tyłu ma tu takie czarne.
Nosek ma też tak podkreślony na czarno.
Ale, ale bardzo ładny.
Tak, nosek też ma podkreślony na czarno i ma też yy, do, Zabrakło mi słów.
Znaczy się, no.
Ma dokładne rysy twarzy.
Okej, teraz pokażę wszystkie karty. Pierwszy to nasz Snaki, pięćdziesiąt trzy numerek.
Mhm. Nie wiem, co to są te numerki, ale dobra.
Ich numerki chyba. I tutaj y, Gary dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden.
Na konika chyba nie patrzyłyśmy na imienie. <laughs> Ja, pony.
No.
czternasty numerek. Okej, no to, no to jak było w ostatnim odcinku, takie samo kółko. Z tym, no takie samo.
Takie samo jest? O.
Wszystko takie same, więc my...
Nie wydaje ci się, że to kółko jest bardziej blade?
Nie. <laughs> Więc wszystko jest takie same, tylko tutaj nam się zmieniają naklejki.
No. Naklejki.
No i to może pokażmy na koniec te wszystkie nasze potworki.
I
I jeszcze tak, pewnie nie zauważyliście, ale... W sensie nie no, pewnie zauważyliście właśnie. Ale zmieniłyśmy tło.
tak.
Oj.
Z tamtym nam się niezbyt dobrze pracowało, a z tym znacznie lepiej chyba.
Mhm. Dobra, pokaż.
No, nasze trzy słodkie potworki.
No, tego za bardzo nie widać.
Nasze trzy słodkie potworki. No, lew się wtapia w tło, ale też go widać.
No.
No, y, no.
No to chyba tyle, no nie mamy to co już powiedzieć. I jeszcze może nagramy yy, jakieś, nie wiem, na naszym kanale mogą się pojawić jakieś Simsy, jakieś takie różne rzeczy z Simsów, albo, albo takie, a zresztą no zobaczycie, <laughs> może, jeżeli jedna z, taka osóbka, która jest koło mnie, pewna Aniela, się zgodzi.
Y, ej, no weź.
No, ja z chęcią chcę, ale ona tak średnio.
No bo ja nie chcę tej drugiej gry nagrywać.
No bo ona nie chce nagrywać Movie Star Planet.
No bo nie chcę. Dobra. Y, no to na dzisiaj raczej tyle i dziękujemy, że nas oglądacie. I cześć.
Pa, pa. Do następnego odcinku.
Tak, pa.
Pa.